Stec Ryszard, kierownik referatu działalności gospodarczej i inicjatyw Urzędu Gminy Jarosław. Gmina Jarosław w roku 2009 złożyła wniosek do Urzędu Marszałkowskiego Województwa Podkarpackiego projekt na modernizację oświetlenia ulicznego na terenie gminy Jarosław. Jest to pierwszy etap oświetlenie zasilane energią odnawialną. W ramach tego projektu było montaż, zainstalowanie i wykonanie 313 lamp hybrydowych, czyli zasilanych energią słoneczną i energią wiatrową. 313 lamp zostało zlokalizowanych w 12 miejscowościach na terenie gminy Jarosław. Najwięcej tych opraw zostało zamontowanych w miejscowości Tuczępy 49, w Pełkiniach 42 sztuki, w Muninie 38, zaś najmniej w miejscowości Zgoda w ilości sztuk 10. Dlaczego gmina przystąpiła do realizacji i składała ten wniosek? No wynikało to z tego faktu, że nie było oświetlenia ulicznego przy drogach naszych gminnych i nie można było też wykonać tego oświetlenia metodą tradycyjną, to znaczy się zasilanie linią energetyczną na słupach, czy też po prostu kablem ziemnym, z tego względu, że nie było tam tych sieci. Budowa linii oświetleniowej wymaga opracowania projektów. Są to projekty liniowe, gdzie zgoda właścicieli gruntów, działek musi być wyrażona, czy to na podwieszenie linii energetycznej, czy też przekopanie własnej działki. No nie zawsze się to udaje, żeby to wykonać, no bo wtedy trzeba prosić odszkodowanie, jeszcze tam jakieś inne sprawy. Zaś w tym przypadku były to inwestycje punktowe, gdzie tylko było to robione na zgłoszenie, a nie na pozwolenie na budowę i cała ta procedura była o wiele, wiele krótsza, prostsza i łatwiejsza. Każda jedna lampa została wyposażona w dwa ogniwa fotowoltaiczne o mocy 120 W każde. Została wyposażona w turbinę wiatrową o mocy 600 W. Dwa akumulatory o mocy 230 Ah Oprawa plus źródło światła o mocy 36 W. W przypadku tym te lampy zasilane są z tych akumulatorów, które są ładowane poprzez te panele fotowoltaiczne i turbiny wiatrowe. W przypadku okresów zimowych, jesiennych i wczesnowiosennych, przy dużych zachmurzeniach, braku słońca, krótkie dnie, długie noce, te lampy mogą niektóre nie świecić z tego względu, że jeżeli jest ładowanie, to jest świecenie, brak ładowania, no to po prostu nie ma skąd brać tego prądu, akumulatory nie są należycie ładowane, w związku z tym mogą się zdarzać przerwy w tym oświetleniu. Ale są to przerwy takie, gdzie te lampy zapalają się, nie świecą przez całą noc i znowu na drugi dzień wieczorem się zapalają, bo są tam te wszystkie urządzenia elektroniczne sterujące, gdzie te lampy zapalają się, jeżeli jest zmrok i gasną, jeżeli zaczyna się robić tu widno. Mieszkańcy są bardzo zadowoleni z tego tematu, no bo mają te drogi oświetlone. Nie zawsze była możliwość, czy jest możliwość wykonania tego oświetlenia tradycyjnego, no a tutaj to ono jest, funkcjonuje i sprawdza się bardzo dobrze. Wręcz mówią, żeby dalej montować tego typu oświetlenia, z tego względu, że no, jest to prosta inwestycja, staje. Koszt oświetlenia ulicznego i energii elektrycznej dla gminy jest duży. My mamy w tej chwili te koszty oszczędzać, to lampy oświetleniowe zasilane energią elektryczną mają przerwę w świeceniu między godziną 23:30 a 5 rano, żeby te koszty obniżyć. Te lampy, które są zasilane energią słoneczną i wiatrową, świecą się przez całą noc. Nie robimy żadnych przerw, wyłączeń przy głównych drogach. Oświetlenie uliczne gaśnie. Przy tych bocznych uliczkach, drogach oświetlenie uliczne świeci.